Witam na kolejnym filmie. Dziś pokażę kilka ujęć z prac związanych z remontami czy wymianą instalacji elektrycznych. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Jak zapewne wiele osób wie, remont to słowo, które zapewne kojarzy się z wszechobecnym bałaganem, demolką i ciągłym sprzątaniem. Właśnie ten problem akurat można rozwiązać nawet przy takim zadaniu, jakim jest wymiana instalacji elektrycznej w domu. Często prace takie wiążą się na przykład z koniecznością zwiększenia ilości gniazd wtyczkowych, łączników oświetleniowych, czy też trzeba zmienić ich położenie, bo na przykład przearanżowujemy sobie kuchnię i inne jest rozmieszczenie mebli. Oczywiście wbrew pozorom takie prace jak wiercenie otworów pod puszki czy wykonywanie bruzd, gdzie się je wykuwa, można wykonać w sposób, który znacząco ograniczy uciążliwość, co ma szczególne znaczenie w przypadku, kiedy pracę wykonujemy w miejscu, w którym normalnie toczy się życie codzienne, a remontowane jest jedno pomieszczenie. I teraz ja tutaj właśnie pokażę, jak sprawa się przedstawia, jeżeli chodzi o wiercenie otworów pod puszki. Prace odbywają się w pomieszczeniu wyposażeniem. Jest to pokój w części mieszkalnej, więc będzie wiercone razem z odkurzaczem przy pomocy takiego adaptera. Kiedyś pokazywałem Bosch GDE 162 połączony z odkurzaczem. Tylko tutaj będzie taka rzecz dla odmiany, że tutaj motowiertarka jest podłączona niezależnie od odkurzacza, bo normalnie wiadomo, można użyć taki tryb pracy, że jak się włącza narzędzie, włącza się odkurzacz, ale nie dałbym rady w tym momencie kamerować, no bo wiadomo, tą przystawkę trzeba by było w momencie startu przytrzymywać, byłoby z tym ciężko. Zatem ułatwiłem sobie zadanie, że najpierw przyssam się, włączając odkurzacz, no a później będę wiercił. Przygotowany też jest kosz na śmieci, jakby jakiś pył z przyssawki, żeby wsypać i nie zapylić pomieszczenia niepotrzebnie. To tyle wprowadzenia, zatem już będę teraz pokazywał. Najpierw włączam. Ważne, żeby otwór był w miarę na środku.
Tu jeszcze są resztki pyłu w przyssawce, można strzepnąć czy z koronki. Tu widać minimalna ilość pyłu, jaka odpadła. No, gdybyśmy to wiercili bez odkurzacza, no to pewnie by było całe pomieszczenie zapylone. Widać, otwór został wywiercony, ponieważ trafił, jak widać, między cegłę. Niestety materiał jest dość twardy, pewnie cegła stara, więc na pewno mocniej wypalona jak Oczywiście może się zdarzyć, że otwór trzeba będzie powiększyć i podkuć tutaj. Z tym również nie ma problemu.
Jak widać, jest pogłębiony otwór. Tutaj widać, wchodzą przewody przez rurkę. Nic nie zostało uszkodzone. No widać właśnie, no ściana jest wykonana z pustaka. Teraz będzie pora na przymiarkę puszki. No pogłębienie było związane z tym, że trzeba tutaj połączyć ze sobą przewody od dwóch gniazdek. A ta stara puszka była niestety do tego celu nieco za płytka. Jak widać, konieczne jest jeszcze powiększenie nieco otworu, no bo puszka nie wchodzi i nie opiera się akurat na przewodach, tylko no tutaj nie wchodzi, więc trzeba jeszcze otwór będzie powiększyć. Teraz już kolejna przymiarka po podkuciu i braniu urobku. No, puszka wystaje jeszcze około pół centymetra nad lico ściany, więc jeszcze będzie konieczne podkucie otworu tutaj w tylnej części. Teraz kolejna próba. Oczywiście robię tak, żeby puszka jednak chowała się w ścianę, dlatego żeby no tam napchać gipsu czy kleju gipsowego do tyłu, żeby no jednak się zlicowała i było miejsce na tą zaprawę. Pokażę może z tej strony. Tutaj widać, wiadomo, jeszcze będę tam musiał sobie trochę podkuć, tutaj założyć kawałek jakiejś przedłużki, rurki, no bo tak oczywiście to nie może być. Rurka musi wchodzić do puszki, co jest niezmiernie ważne. Od dołu zostanie wprowadzony przewód, jednak no już tej puszki nie użyję, bo jest tutaj z boku przedziurawiona, no ale to jest taka puszka, by powiedzieć, ja ją tu używam jako szablon do osadzania.
Emisję pyłu można też ograniczyć w sposób znaczący także podczas wykuwania bruzd.
Przystawka Bosch GDE 162, tylko ma wyjęte tutaj te włosy, taka szczotka, co jest normalnie jak do wiercenia koronką, i można za jej pomocą bardzo sprawnie podczas podkuwania takich małych fragmentów, bo wiadomo, młotowiertarką nie kuje się jakichś dużych, bo po prostu szkoda narzędzia. No, zresztą teraz pokażę. Jak wiadomo, wszystki pył jest wsysany. Nie ma po prostu chmury pyłu niepotrzebnej. No niestety, wbrew pozorom, takie kucie może nieźle też napylić, a tak to przynajmniej jest spokój. No jeszcze tu widzę, trochę zostało do podrównania, wykonania przekuć.
Oczywiście tutaj prace remontowe, zwłaszcza w starszym budownictwie, gdzie często coś było przebudowywane, przerabiane, gdzie ściany były działowe dostawiane, wiąże się to też z różnymi niespodziankami, dlatego trzeba uważać, gdzie wycinamy bruzdy, czy gdzie wiercimy otwory, bo wiadomo, chodzi też o uszkodzenie jakichś innych instalacji znajdujących się w ścianach, a także może się to skończyć zawaleniem. Tutaj zresztą można zobaczyć taki przykład, jaki mi się trafił w czasie realizacji. Pęknięcie ściany, gdzie już bruzdowanie było wykluczone.
Na dole widać pęknięcie spowodowane tym, że pod tym pomieszczeniem znajduje się garaż. No i nie ma po prostu ściany dalej. Tu jest cienka ściana na tak zwaną lewantkę, wymurowana jeszcze z cegieł dziurawek. No i właśnie widać pęknięcie. W tej sytuacji bruzdowanie całkowicie wykluczone, żeby nie doprowadzić do bardziej nieprzyjemnego zdarzenia. I powstał problem, jak teraz doprowadzić zasilanie. Tutaj jeszcze, no wiadomo, nie jest skończone wszystko. Trzeba było doprowadzić zasilanie do tego gniazda, trzeba było przejść z sąsiedniego pomieszczenia. Powstał problem, no teraz gdzie poprowadzić przewody, żeby też nie zrobić pętli indukcyjnej.
Przykład ten dobitnie zresztą pokazuje, że czasami mogą się trafić sytuacje, które spowodują, że przeprowadzenie remontu w zakresie, w jakim początkowo był planowany, może się stać niemożliwe do wykonania w danym czasie z uwagi na to, że powoduje to drastyczny wzrost kosztów. Tak jak w tym wypadku konieczne byłoby wykonanie w garażu na przykład podciągu lub zmiana przeznaczenia na inne pomieszczenia i tam wybudowania ściany działowej, zrobienia z jednego pomieszczenia dwóch. Jeżeli by na przykład trzeba tam było na tą ścianę doprowadzić większą ilość obwodów elektrycznych, no to tutaj zmieniłaby się koncepcja, bo byłoby tutaj konieczne na przykład prowadzenie w kanałach kablowych po ścianach, czy na przykład w podłodze, ale tutaj byłoby to też problematyczne z uwagi na konieczność wykonywania bruzd w wylewce, która jednocześnie też jest sufitem dla niższej kondygnacji. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.